Witam wszystkich hodowców gołębi pocztowych, jak i zarówno sympatyków mego kanału. Jest sezon pierzeniowy się zaczął. Doprawdy, ja w swojej hodowli zazwyczaj z braku czasu stosuję warzywa. Podaję 2 razy w tygodniu te warzywa. Zazwyczaj środa, piątek, 3 razy można powiedzieć. No i zawsze tam w niedzielę im podam te warzywa. Do tego jeszcze jakieś tam minerały podaję, propolis raz w tygodniu. I drugą rzeczą też padogen stosuję. Na początku tygodnia zazwyczaj podaję na florę bakteryjną, żeby była dobra. Co więcej w hodowli. Akurat gołąbki dzisiaj oblot robią. Akurat teraz samce. Samce latają. Nie wypuszczam często z tego względu, że zaczął już jastrząb bić. Z tego powodu właśnie, że jastrząb zaczął bić mi gołębie. Mam już porozdzielane samice od samiczek, samce od samiczek. Akurat samiczki teraz siedzą. Siedzą akurat, czekają na oblot. Na oblot. Z tych par, starych par rozpłodowych zostało mi tylko 5 samców, 5 samiczek, zaś będą nowe pary rozpłodowe po tych gołąbkach z tego roku, co były przelotowane. Przelotowane, no można powiedzieć nie do końca, mieli treningi indywidualne. Około 20 odbyli. No i wsadziłem raz na lot z kabiny. No i jak ten lot okazał się fatalny, z tego względu, że z tego stada 36 sztuk, z 36 sztuk wróciło mi tylko 20 gołąbków w pierwszy dzień. Wróciło około 8, nie, przepraszam, około 12 gołąbków, reszta zleciała się w ciągu 2 tygodni. I wycofałem się z lotów. Wycofałem się z lotów. Nie nagrywam tych filmów, bo to nie ma sensu moim zdaniem. Może jest sens raz na jakiś czas, na pewno jakiś filmik wrzucę. Co tam stosuję, co z moją hodowlą. No tak jak widać, gołąbki są zdrowe. Zdrowe. Czekamy teraz do wiosny. Będą gołąbki parzone. Będą gołąbki parzone.
Będą gołąbki na pewno parzone. Będę dobierał samce do samiczki. Na tej ścianie będzie przerobione bliżej wiosny. Będą półki zrobione. Będzie jedna i druga część gołębnika przerobiona. Tak samo i gołębnik na młode będzie też przerobiany bliżej nowego roku. O tak powiem. Jeżeli będę miał w firmie jakiś większy przestój, to po prostu zajmę się przebudową gołębników. Też to będę nagrywał, co jak będę przebudowywał. I w ten sposób. No jak widać, samiczki czekają na oblot. Są zdrowe. Dzisiaj akurat dostaną patogen. Dostaną patogen, a od jutra podam im na kokcydiozę. Takie małe odrobaczanie trzydniowe im zrobię, bo widzę, że ten kał zielony jest u niektórych gołąbków, także muszę ich na kokcydiozę i z nich tych wygonić, taką kurację zrobić. Sądzę, że nie 3 dni, a 5 dni zrobię im tą kurację. I to wszystko, no. Gołąbki, mówię, no, nie są oblatywane. 2 razy w tygodniu staram się ich oblatywać. Jeżeli jastrząb dalej będzie bił, to będą całkowicie zamknięte gołąbki. Nie będą w ogóle latać. W ten sposób. Tak więc, drodzy hodowcy, pozdrawiam. Życzę wszystkiego dobrego, dobrego lotu. Jeżeli film się podobał, zostaw kciuka do góry, komentarz. Pozdrawiam hodowcy, dobry lot, zdrowia życzę.